Cześć, z tej strony Paweł Kępa, witam Cię w kolejnym wideo. Tym razem chciałbym porozmawiać o pikselu Google Ads. Być może kojarzysz coś takiego jak piksel Facebooka, wspominałem o nim nie raz, nie dwa, i to na blogu, i to w tych wideo tutaj. To jest bardzo fajna sprawa, bo dzięki temu możesz namierzać wszystkie osoby, które były na Twojej stronie. Możesz namierzać wszystkie osoby, a później kierować do nich reklamę. Czyli jeśli ktoś czytał Twój artykuł na blogu, ktoś przeglądał Twoją ofertę, ktoś przeglądał w ogóle Twoją stronę internetową, możesz mu wyświetlić reklamę, bo wiadomo, że taka osoba nie weszła na Twoją stronę bez przyczyny, po prostu była zainteresowana tym, co masz w ofercie i prawdopodobnie chce to kupić, tylko jeszcze nie podjęła tej decyzji. Także wystarczy się przypomnieć wtedy w reklamie i dzięki pikselowi, który zbiera informacje o tych osobach, wiadomo, komu tę reklamę wyświetlać, tak? Czyli nie wyświetlasz w ciemno, a wyświetlasz konkretnej osobie. Problem jednak jest taki, że w przypadku reklam na Facebooku, jeśli chcesz wyświetlać taką reklamę, to muszą to być osoby, które mają konto na Facebooku, a nie wszyscy mają konto na Facebooku. Wiem to z doświadczenia, bo wiele osób pisze do mnie, że po prostu nie mają konta na Facebooku, czytają to, co wysyłam w mailu, czy też oglądają wideo, a po prostu na Facebooku nie przeglądają, bo konta nie mają. Ale remarketing można robić także poza Facebookiem. Wystarczy zainstalować sobie na stronie kod remarketingowy Google'a, który robi to samo, tak? Tylko że reklamy wtedy nie będą się wyświetlać na Facebooku, a na innych witrynach, na przykład na Wirtualnej Polsce, na Onecie, na milionie tak naprawdę innych witryn, które działają w programie AdSense i wyświetlają te reklamy, które my sobie w Google Ads dodajemy. Czyli pokażę Ci, jak zainstalować sobie taki kod Google'a, taki piksel Google'a na swojej stronie, który też będzie zbierał informacje o tych osobach, które stronę odwiedzają, czy Twój sklep odwiedzają i później będzie można im wyświetlić odpowiednią reklamę. Także zapraszam Cię do komputera i tam już wszystko dokładnie Ci pokażę. Ok, jesteśmy już w komputerze, jestem na stronie ads.google.com, ads.google.com i teraz wystarczy, że się zaloguję. Wystarczy mieć konto na Gmailu tak naprawdę i później aktywować to konto Google Ads. Jeśli masz konto na Gmailu, to możesz się logować do każdej usługi Google tak naprawdę. Także loguję się teraz. Jeśli przeglądarka widzi, że ja jestem zalogowany na Gmaila czy na inne usługi Google, to od razu przenosi mnie do aplikacji. Ok, jestem już na swoim koncie i co ja tutaj teraz muszę zrobić? Klikam tutaj sobie w narzędzia, zasoby wspólne, zarządzanie odbiorcami i tutaj od razu przed oczyma pojawiła mi się niebieska plansza, która mówi właśnie o tym, dotrzyj do osób, które weszły w interakcję z Twoją firmą, czyli do tych, które odwiedziły Twoją stronę, obejrzały Twój film, skorzystały z aplikacji itd., itd. Czyli właśnie z tego będziemy korzystać. Klikam skonfiguruj źródło odbiorców.
No i teraz mam tutaj kilka opcji. Mnie interesuje w tym momencie tag Google Ads, czyli dodaj tag Google Ads do witryny, by zbierać dane wykorzystywane do tworzenia list remarketingowych i śledzenia konwersji. Zainstaluję sobie ten kod śledzenia na mojej stronie internetowej. On będzie zbierał informacje o tych wszystkich osobach, które stronę odwiedzą, jakie podstrony odwiedzą, jakie oferty i tak dalej, i tak dalej. I później będę mógł te grupy odbiorców wykorzystywać do reklam. Także klikam skonfiguruj tag. Ok, tutaj mam dwie opcje. Wybierz typ danych, które będzie zbierało to źródło, czyli zbieraj tylko ogólne dane o wizytach w witrynie. Zbieraj dane o konkretnych działaniach wykonywanych przez użytkowników w Twojej witrynie. I ta druga opcja bardziej mnie interesuje. Rodzaj działalności. Wybierz typ działalności, które odpowiadają Twojej ofercie. Moja oferta to edukacja w zasadzie, tak? Ustawienia zaawansowane. I teraz, tak jak widzisz, mogę sobie zbierać informacje o konkretnych użytkownikach na stronie, natomiast tą opcję mam teraz nieaktywną, czyli klikam sobie zapisz i kontynuuj i zainstaluj tag w swojej witrynie. I teraz mam trzy sposoby. Zainstaluj tag samodzielnie, wyślij tag mailem do swojego webmastera, który tworzył Ci stronę, albo użyj menedżera tagów Google, czyli tak naprawdę tak jak każdą inną wtyczkę, każdy inny kod typu Google Analytics, typu Pixel Facebooka, typu Google Tag Manager i tak dalej, i tak dalej, można instalować na stronie na różne sposoby. Tak samo tutaj właśnie ten kod remarketingowy Google'a też możemy instalować na różne sposoby. Klikam zainstaluj tag samodzielnie i mam tutaj instrukcję. I teraz mamy tak naprawdę dwa tagi do użycia. Pierwszy tag to jest globalny tag witryny, a drugi tag to jest fragment kodu zdarzenia. Fragment kodu zdarzenia na razie sobie pominiemy, dlatego że on jest nieco bardziej zaawansowany, wymaga podania różnorakich parametrów. Ja nagram po prostu na ten temat osobne wideo. W tym momencie zainstalujemy podstawowy tag śledzenia na naszej stronie, który będzie po prostu zbierał informacje o tym, że ktoś był i przeglądał naszą stronę, że będzie pokazywało nam, jakie podstrony dana osoba przeglądała i tak dalej, i tak dalej. Także przechodzę sobie teraz do WordPressa, pokażę Ci instalację tego kodu na bazie WordPressa, natomiast tak jak widzisz, tutaj jest instrukcja tak naprawdę odnośnie wszystkich systemów, jak zainstalować ten kod na różnych systemach. Po prostu należy ten kod wkleić pomiędzy znaczniki head w kodzie Twojej strony internetowej. My sobie to zrobimy na WordPressie. Ci pokażę, jak to zrobić na WordPressie za pomocą wtyczki, czyli przechodzę sobie do kokpitu, wtyczki, dodaj nową. I ja używam wtyczki Custom.js. To jest taka uniwersalna wtyczka, która pozwala na wklejanie różnego rodzaju kodów na stronę Custom CSS and JS. Zainstaluj teraz.
Nie muszę po prostu dzięki temu instalować miliona różnych wtyczek, które pozwalają każda z nich na instalowanie jednego kodu, tylko po prostu jedną wtyczką instaluję kilka kodów, czy kilkanaście, albo nawet kilkadziesiąt. I dzięki temu ten WordPress mi się ładuje szybciej, dzięki temu właśnie, że jest tylko jedna wtyczka. Aktywuj. I teraz w lewym menu pojawi mi się pozycja właśnie odnośnie tej wtyczki, takie jest Custom CSS and JS. I ja klikam sobie dodaj wstawkę JS, czyli JavaScript, no bo ten kod, który właśnie tutaj od Google'a otrzymałem, to jest kod JavaScript. Także zaznaczam sobie go teraz, kopiuję, wklejam go tutaj, wprowadź tytuł i to jest getting, OK. I teraz opcje w nagłówku strony, to jest najważniejsza rzecz, żeby to było zaznaczone, czyli właśnie to wtedy pokaże się między znacznikami head, tak jak było w instrukcji od Google'a. Opublikuj. OK, kod jest już wstawiony, odświeżę sobie jeszcze stronę, zobaczę, czy nic mi się tutaj nie rozjechało. Warto sobie zawsze odświeżyć stronę po wklejeniu jakiegokolwiek tagu, kodu i tak dalej, i tak dalej, bo czasami może się zdarzyć tak, że strona się rozjedzie, coś się rozjedzie i wtedy trzeba szukać przyczyn. U mnie się nic nie rozjechało, także kod mam wstawiony. No i tak naprawdę to tyle. Teraz czekam, aż Google nazbiera informacji o osobach, które odwiedzą moją stronę i będę mógł później ich użyć w reklamach. Ale o tym, jak budować właśnie reklamy, jak budować grupy odbiorców na bazie zebranych informacji przez ten kod, przez ten piksel Google'a tak naprawdę, pokażę Ci też w oddzielnym wideo. No a w tym wideo to już wszystko. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Jeśli tak, zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz, jeśli masz pytania, subskrybuj, jeśli jeszcze tego nie robisz. No i widzimy się w kolejnym wideo już za kilka dni. Cześć!